Klub Zakole został otwarty w październiku 2018 roku. Odpowiadał na zapotrzebowanie społeczności lokalnej, wszystkich tutaj mieszkańców.
Od kiedy pamiętam, to miejsce zawsze służyło mieszkańcom, z tym, że przeznaczenie było różne. Była tutaj kiedyś składnica nawozów, następnie zmieniło się przeznaczenie tego miejsca. Budynek stał się siedzibą kółka rolniczego. Po kilkunastu latach, gdy kółko rolnicze przestało istnieć, został on przeznaczony na wytwórnię pustaków. Gdy i ta działalność się zakończyła, budynek popadał w ruinę. Wtedy mieszkańcy Kantorowic z inspiracji Stowarzyszenia Nasze Kantorowice zaplanowali w tym miejscu świetlicę. Plany się zrealizowały dzięki przychylności władz miasta i powstał ten piękny budynek, w którym obecnie mieści się Klub Zakole.
Mamy takie dwa autorskie programy. Sąsiadka gotuje i Zakole Poezji. Sąsiadka gotuje polega na tym, że spotykają się tutaj panie, przepisują sobie te przepisy. Mamy tutaj w Zakolu taki aneks kuchenny, gdzie można sobie tutaj coś pichcić. I oczywiście Zakole Poezji. Kocham poezję i co jakiś czas z koleżanką, współpracowniczką tutaj z klubu po prostu zapraszamy mieszkańców i prezentujemy im fragmenty poezji, czy to polskiej, czy to światowej. Ostatnio było mi dane zaopatrzyć się w około 1500 kostiumów stylowych. Mamy tego olbrzymi zapas i bardzo często organizujemy tutaj wszelkiego typu takie pokazy kostiumów. Dzieci uwielbiają to robić, bo się przebierają. Jeszcze mam mnóstwo peruk. Można się przebrać, można przebrać buciki, można przebrać jakieś kapelusze, nakrycia głowy. Nasz klub jest takim jednym z 13 klubów Ośrodka Kultury o nachyleniu aktorskim. W sumie łącznie z 12 klubami tworzymy to miejsce wspólnie razem z młodzieżą, z dziećmi i z każdym mieszkańcem, który chciałby tutaj przyjemnie czas spędzić w klubie.